Witajcie w świecie, w którym bezpieczeństwo dogania innowacje. OpenAI właśnie ogłosiło rewolucję w ChatGPT. Czy wiedzieliście, że aż siedemdziesiąt trzy procent firm obawia się wdrażania A I bez odpowiednich zabezpieczeń? To była największa bariera dla biznesu. Nowy system analizuje zapytania na trzech poziomach bezpieczeństwa, wykrywając szkodliwe treści w czasie rzeczywistym, jeszcze przed ich przetworzeniem. Wyniki testów są niesamowite. Firmy raportują aż osiemdziesięciopięcioprocentową redukcję incydentów bezpieczeństwa. To prawdziwy punkt zwrotny. To otwiera drzwi dla A I w bankowości i opiece zdrowotnej sektorach, które do tej pory musiały zachować najwyższą ostrożność. Użytkownicy otrzymują pełną kontrolę nad swoją prywatnością. Ty decydujesz, co system widzi i zapamiętuje. Czy twoja firma jest gotowa na bezpieczne A I? Daj znać w komentarzu i subskrybuj, by nie przegapić przyszłości.